Witajcie w następnej degustacji. Tym razem angielskie piwo z browaru St. Austell. I jest to styl belgijski Saison. 5,9% alkoholu. Jest to piwo wyprodukowane w kolaboracji z nagradzaną pisarką o piwie Melissą Cole. Jest to niefiltrowane, naturalnie mętne piwo, chociaż tutaj wygląda na mętne, ale przy nalewaniu nie wyglądało na mętne. Myślę, że to ostatki z tego drożdży z butelki. Może tam jeszcze coś jest. Kapsel, logo browaru, kawierza. To tu piszą różne zboża dodali, chmiele, skórkę cytrusową i różne przyprawy. No, nie piszą, co tu użyli, bo po co, tylko że zawiera słód jęczmienny i owies. Starczy. Natomiast można się więcej troszeczkę dowiedzieć ze strony. Tam, jeśli chodzi o słody, jest wymieniony Maris Otter, pszenica i owies, a jako chmiele Magnum i Citra. Jak otwierałem butelkę, po prostu mi wyskoczyło z butelki. Bardzo żywe piwo. Natomiast to może być moja wina. Pokażę Wam, myślę, że wytnę kawałek i pokażę, jak wylatywało ładnie. Nie trzymałem go w lodówce po prostu. I po prostu sobie Produkowało gazy i produkowało i wyleciało, dlatego zostało mało. Moja wina. Trzymajcie piwa w chłodnym pomieszczeniu albo w lodówce. Piana była ogromna. Tu już zdążyło opaść po nalewaniu, ale ładnie wygląda. Jak widzicie, jest to bardzo jasne piwo, opalizujące. Ładnie wygląda. Aromat zdecydowanie czuć belgijskość, takie funky aromaty, czyli lekka derka końska, lekka stodoła, taka no, wiejskie klimaty. Gdzieś takie drożdżowe aromaty, troszkę kwasowości, co się ładnie wszystko miesza. No i można powiedzieć, że to jest taka właśnie wiejskie klimaty są, farmhouse, prawda? Co poza tym? Sporo cytrusowości. Czuć te zesty cytrusowe. No nawet ciekawie, nawet ciekawie. Wasze zdrowie. No dosyć wysokie nasycenie jest. Poza tym pełne, dosyć ziarniste. Czuć te drobinki drożdży pływające też. Dodatkowo dają to taką ziarnistość. Bardzo pijalne, cytrusowe. Dosyć spora goryczka grejpfrutowa. Z takimi drożdżowymi akcentami. No przyjemnie. Naprawdę przyjemnie. Fajnie się to pije. Czy jest to dokładnie sezon? Można się sprzeczać. Ale że jest to piwo kolaboracyjne z panią piszącą o piwie. Nie czytałem nic jej niestety. Także nie umiem się wypowiedzieć, czy jest dobra, czy nie jest dobra. Ale podejrzewam po prostu, że chcieli udziwnić. No i jest udziwnione, jest bardzo fajnie cytrusowe. No i cytrusowe chmiele są użyte przecież też. Także jest fajnie, jest cytrusowo, bardzo pijalnie. Te nuty sezona są troszeczkę ukryte za tą cytrusowością. Ale są. Mogły być większe, mogły być ciekawsze. Ale mi się wydaje, że piwo jest skierowane do szerokiego ogółu. Także ta cytrusowość jest przez to podkreślona, pijalność jest podkreślona. Także chodziło o masowość mniej więcej, a nie Super zgodność ze stylem. Zresztą kraftowe piwa nigdy nie są zgodne ze stylem. Jest gdzieś jakaś mniej więcej zgodność, ale są wariacje. No i to jest taka wariacja na temat. Piwo fajne. Na pewno bardzo pijalne, orzeźwiające, z elementami saisona. O, tak to można ładnie powiedzieć. Dostępne w Tesco, także nie ma problemu z dostępem. Chociaż <laughs> to może być różnie, bo w różnych rejonach są różne piwa w Tesco. Mimo że teoretycznie powinno być wszędzie to samo, prawda? Ale nie, ale nie. St. Austell jest dosyć dużym browarem, powinno być to ładnie dostępne, ale miałem problemy na przykład z dostaniem piw z Fullersa. Także w innych rejonach były, a u mnie nie było. No niestety, no. Jeździłem po różnych Tesco. Nie ma, nie ma nigdzie. Także to może być sprawa lokalna, że jakiegoś piwa nie ma w Tesco. Może zostaje tylko zamawianie online, niestety. Albo prosto z browaru. Dobre piwo, można próbować. Nie jest zupełnie zgodne ze stylem, no ale to jest kolaboracja i na pewno są jakieś odstępstwa od normy. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco i nie opuścicie już żadnej nowej degustacji. Wasze zdrowie. Cheers.